Przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować wrocławianom, wrocławiankom za to, że byli zaangażowani w tworzenie tego projektu, za liczne zwycięstwa we wrocławskim budżecie obywatelskim, za to, że po prostu zaangażowaniem swoim udowadniali, że ten temat jest ważny. To, co finalnie się przekuło i za to też bardzo mocno dziękuję, wielu wrocławian, wrocławianek po prostu wsiadło na ten rower i zaczęło głosować swoimi nogami. Po prostu ten ruch rowerowy olbrzymie wzrósł i myślę, że to jest najfajniejsza rzecz, która, jeśli chodzi o rowery, te, w tych ostatnich kilkunastu latach się wydarzyła. Bo my z jednej strony, ja i zespół, który nad tym pracował, no zrobiliśmy to, co do nas należało. Wybudowaliśmy dużo w dobrym standardzie tras rowerowych realizujących kierunki główne. Wspomnę chociażby ulicę Grabiszyńską, przebudowaną Powstańców Śląskich z wybudowaną Karkonoską, e, trasę na Kozanów, czy na budowaną teraz, wybudowaną w części na Nowy Dwór. Pewnie tras mógłbym wymienić więcej, <laughs> ale nie, nie o to chodzi. Generalnie na tych trasach, które budowaliśmy, tak jak dzisiaj pokazywałem, nawet o pięćset procent powzrastał ruch rowerowy w trzy cztery lata. Udało wybudować się system parkingowy od zera do blisko dwudziestu tysięcy miejsc postojowych. Oprócz tego wciągnęliśmy wrocławian po prostu w zabawy, w rowerowy maj, w kampanię w kółko kręcę, w inne takie zachęcające ich do częstszej jazdy rowerem. Myślę, że jest Wrocław na dobrych rowerowych torach. Trzymam kciuki i kibicuję gorąco zespołowi i Kasi Kusowskiej, która przejmuje, że tak powiem, kierownicę w tej materii.
Ja w urzędzie zaczęłam pracować dwa lata temu, praktycznie równo dwa lata temu, pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku, ale z rowerami we Wrocławiu jestem związana nieco dłużej. Myślę, że tak przynajmniej od końca studiów. Takim dużym priorytetem dla mnie jest domknięcie, czy, czy domknięcie centrum, ale to w takim sensie, żeby tam pojawiły się klarowne korytarze do tego, żeby móc przejechać rowerem. Bardzo mocno nam to wyklikali, dosłownie wyklikali mieszkańcy podczas konsultacji rowerowych. Więc to, na czym jest nam zależy, to stworzenie takich korytarzy wschód-zachód, północ-południe, podomykanie tych tras, które już nam w tej chwili dochodzą do, do centrum. To jest zresztą proces, który się już dzieje u nas, przynajmniej projektowo. Mam nadzieję, że będziemy mogli się niedługo czymś pochwalić. A druga rzecz, no to modernizacja tych tras, które obecnie nie spełniają już tych, tych warunków, które jakby oczekiwalibyśmy, żeby, żeby, żeby trasy spełniały, zwłaszcza te główne. I to jest coś, co, co już też się dzieje, co już robimy. I druga rzecz, no to łatanie dziur, ale już nie tych dziur w nawierzchni, a w trasach tych, które są pomiędzy poszczególnymi odcinkami. To są często trudne, e, trudne fragmenty, bo obejmują na przykład skrzyżowania. Tam jest potrzebna zmiana sygnalizacji albo w ogóle przebudowa tych dużych słupów, które się tam znajdują. Wyzwanie, ale chcemy dążyć do tego, żeby rzeczywiście po-, podomykać te, te trasy, które mamy dzisiaj.